Czy ktoś po tamtych, tamtych kampach, bo ja ileś kampów wcześniej poruszałem ten temat, czy ktoś coś robił i czy ktoś może powiedzieć, tak to zadziała. Dobra, pierwszy był Michał.
I ja to robiłem i pamiętam, że była masakra, tak jakby wszystkie świństwa, w które siebie wrzucałem, to czułem najpierw, naj, naj, najmocniej o dziwo chyba czułem lekarstwa, nie?
No.
A byłem pewny, że będę czuł najdłużej i najmocniej to, że tam zdarzało się popalić, ale okazało się, że najwięcej syfu zostawiały lekarstwa, potem chyba jakieś kolejne szlugów. <laughs> A, a też się zdziwiłem, bo mięsa na przykład jakiegoś takiego syfu z jedzenia nie czułem tak mocno jak lekarstw generalnie.
Mhm.
To rzeczywiście jest tak, że to, co mówisz ty, to też śmiga i jest to super, bo wszyscy naokoło się użalają, a ty, a ty żyjesz.
Tak, racja. Ja się pierwszy raz nie doczepiam do tego, co on gada. Ja mu tylko, ja mu, ja mu tylko przyznaję rację.
Ja generalnie sobie sprawdzałem, czy, czy działają rzeczy, które ty mówisz. Na przykład było coś takiego, ty powiedziałeś, że teraz jest ważna energia grupa, że grupy, że grupa może dużo i tak dalej. Ja powiem ci, że jak w Warszawie było na przykład spotkanie pewnej wyżej wibrującej grupy, ja szczerze mówiąc, ja nie wierzyłem w to, ale gdzieś w głowie miałem, że Łysy mówił, myślę, sprawdzę, nie? Poszliśmy rzeczywiście.